Jestem małą papużką i jem bardzo malutko, bo moja pani, bo moja pani bardzo sroga jest. Codziennie śledzia mi daje, a ja nie chcę go jeść. A tak bym chciała, a tak bym chciała pić Coca-Colę i lody jeść.
Teraz jesteśmy małą papużką, która jest bardzo dużą papużką, więc robimy już takie ogromne, okej? Jestem małą papużką i jem bardzo malutko,
Bo moja pani, bo moja pani bardzo sroga jest. Codziennie śledzia mi daje, a ja nie chcę go jeść. A tak bym chciała, a tak bym chciała pić Coca-Colę i lody jeść. Jestem małą papużką i jem bardzo malutko, bo moja pani, bo moja pani bardzo sroga jest. Codziennie śledzia mi daje, a ja nie chcę go jeść. A tak bym chciała, a tak bym chciała pić Coca-Colę i lody jeść.